Witając się ze światem, jeszcze nic nie widzimy i nie słyszymy, ponieważ rodzimy się ślepi i głusi i nie mamy zębów. Nie potrafimy też regulować temperatury naszych ciał. Wspólnie z rodzeństwem polegamy na mamie i na własnym cieple, więc tłoczymy się w ciasne stadko. Natomiast nasz węch od dnia narodzin jest bardzo dobrze rozwinięty. Spędzamy prawie 90% swojego czasu śpiąc, a nasza waga podwoiła się w ciągu ostatnich 10 dni. Naszą pierwszą umiejętnością jest pełzanie na przednich łapkach. W tym okresie rozwijają się nasze zmysły, które pozwolą poznawać nam otaczający nas świat. Okres pierwszych 2 tygodni spędzamy z mamą, którą doskonale znamy i przy której czujemy się bezpiecznie. Mama ogrzewa nas, myje i pielęgnuje. Na tym etapie rozwoju głównie śpimy, ssiemy mleko, a energię zużywamy na intensywny wzrost.